Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MarRez i witam was w kolejnym odcinku Nieba w Gębie, które już będzie pod znakiem yy, podróży, a nie własnego biznesu, ponieważ w tym odcinku wyruszamy w wakacje, na wakacje w sumie. I tak, co do ostatnich komentarzy, które mi napisaliście w poprzednim odcinku, co do wyznaczenia kierownika sali, raczej kierownika przedsiębiorstwa, czy coś takiego. Z tego, co czytałem w, w komentarzach, to pracownik musi mieć pięć punktów, to znaczy złota ranga to są trzy, srebrna ranga to są, to są dwa punkty, a brązowa ranga to jest jeden punkt. I wystarczy mieć chyba złotą i srebrną rangę, żeby, żeby awansować z pracownika na kierownika, że tak powiem. Z tego, co pamiętam w komentarzach, bo przyznam się, czytałem te komentarze tydzień temu. Druga sprawa. Druga sprawa, jaka była druga sprawa? Aha, było, co błąd do tłumaczenia, bo tutaj kliknąłem na Teodozję, to było napisane wróć do pracy hostessy. Ja się wtedy zdziwiłem, o co chodzi. Dobra, schowaj to. I nie wiedziałem, o co chodzi. Więc wytłumaczyliście mi w komentarzu, że to jest prawdopodobnie błąd w tłumaczeniu. E, tak. I co? Jedziemy na wakacje. Mam taki plan, żeby wypełnić te wszystkie pamiątki, jest ich czterdzieści pięć, wypełnić te wszystkie pamiątki z wakacji, z każdego otoczenia wakacyjnego. I zmieniłem aspirację życiową Madzi, aby zdobyć wszystkie pamiątki z wakacji. To jest pragnienie życiowe z modu na, moda na pragnienia życiowe. Link do tego znajdziecie w komentarzu. Do, link do tego moda, do nowych pragnień życiowych. I jak tutaj widzicie, opis: Twój sim marzy o tym, aby przemierzyć cały świat. Zadbaj o to, by sim doświadczył wszystkiego, co oferują tory turystyczne okolice. Regularnie sprawdzaj nowe naklejki w swojej kolekcji, aż ujrzysz ostatnią. Zdobyte wspomnienia możesz zobaczyć w rogu panelu wspomnień. Gdy to pragnienie się spełni, sim otrzyma platynową aspirację do końca życia. No. No i co? Wakacje, wykup wakacje. Na razie polecimy na wyspę Twiki i weźmiemy sobie,
Ina Flutu. Jemma Melfu Mazni.
weźmiemy sobie, o właśnie teraz, i weźmiemy sobie jak długo, na tydzień sobie pojedziemy. A ja nie mogę wszystkich moich pracowników. <laughs> Ja jestem z Sandrą, jestem przyjaźniony, no fajnie. No dobra, to weźmiemy sobie tych czterech pracowników, czyli yy, Gosię, Sandrę, Teodozję i Wolfganga na wakacje. Wyjdzie chyba w sumie taniej. Nie, właśnie, że drożej. Bo ja płacę za pracow- za ich... A, bo to jest koszt przelotu. No dobra. Wyspa Tiki. Wybierz po przybyciu. Przejazd na wakacje spowoduje zapisanie postępów na tej parceli. Zapłacisz ten koszt przelotu. Nie zapomnij zapisać gry, gdy yy, wybierzesz się na wakacje.
Mamwana.
Autobus został wysłany i niebawem przyjedzie.
Say,
Super. A robota nie bierzemy, bo ja nie chcę robota. Nie śmiej się, tylko jedź na wakacje. Dokąd chcesz się udać? Ym, ja chcę do najdroższego hotelu, czyli ten najdroższy jest hotel. Hotel przy twarzy... Przy twarzy. <laughs> Przy plaży Twiki. Jeśli szukasz wypoczynku nad oceanem i łatwego dostępu do plaży, nie ma to jak hotel przy plaży Twiki. Lecimy na Szczecin. Musimy się zarejestrować w rejestracji. Będziemy plądrować tę wyspę. Będziemy kopać też na plaży. No dobrze. Aha, i jak zauważyliście, ulepszyłem ten hotel o gorące węgle, o poprzeczkę do przechodzenia. Nie pamiętam, jak się to nazywa. Jeżeli pamiętacie, to napiszcie mi w komentarzu. Yy, bębny do gry. Aha, graj i zagraj. Nie, ćwicz i zagraj. I taki yy, yy, wychodek, <laughs> że tak powiem. Bo tutaj są prysznice, a tutaj jest taka, taki toj-toj. Dobrze. Yy, I to wszystko z tych rzeczy, które tam dodałem. Witamy w naszym hotelu. Wybierz jeden lub więcej naszych apartamentów, klikając na ich drzwi. Następnie kliknij na ladzie hotelowej, aby się zameldować. Dobrze. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięciu simów. To będzie nasz pokój. To będą ich pokoje. No i... Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, ktoś będzie miał dwuosobowe łóżko. I zamelduj się. Lecimy na... Na wakacje, wakacje.
O, tu nawet jest restauracja. Czyli nie będziemy musieli sobie zamawiać jedzenia do po-, po pokoju, skoro jest za, za, za ten zarezerwowane. E, dziękujemy za wizytę. Przy okazji powiadają, że w tym tropikalnym raju ukrywa się tajemniczy znachor. Wow, super. Inni simowie zaczynają meldować się w hotelu. Nie zapomnij zająć apartamentów dla wszystkich simów w twojej grupie wakacyjnej. Okej. Chcesz siku i chcesz prysznic. Tu jest toaleta męska, tu jest damska. Nie, czekaj, przecież ty masz swój hotel, swój pokój. E, nie przeszkadzać. I tak, skorzystaj, weź prysznic, żeby nie wchodzili ci do pokoju. Zamknij na klucz. Nie, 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 bo to jest twój pokój tylko. Dziwne, że ten apartament jest droższy od tych. Jak tak może... O ja pierdzielę, ja zapomniałem. A mogę? <laughs> Dobra, zrobimy tak. Usuń. Dodaj do rachunku. I tutaj będziesz spać. Nie przeszkadzać. Proszę bardzo. I co ty chcesz? Makaron z serem chcesz zjeść, hamburgery i spaghetti. No dobrze. O. Tubylec. Sadza mnie. Proszę bardzo. Trochę słabo, że jest tylko jeden kelner. Tak nie może być. Ktoś tu ogląda telewizję. Horror oglądasz? Ja pamiętam, że te filmiki były kiedyś dostępne na stronie The Sims dwa, na tym oryginalnej stronie oficjalnej. Te filmiki. Coś mi się kojarzy, ale to było bardzo lata temu. Dobra. Zamów dla mnie. Co ty chcesz? Hamburgera z makaron z... Ja ci zamówię spaghetti. Sam lubię spaghetti. dziewięć simoleonów. Może być.
Gogun. Nanu.
Dobrze. Zbierz sobie spaghetti. Mamy dwunastą godzinę. Co o tej godzinie by porobić? To był taki sobie tydzień. Chcę, aby następny był lepszy. <laughs> Uuu, flirt. A z kim ty byś chciał? No pewnie, że z, z, z tą. O, no pewnie, że z nią. Weź najpierw z nią pogadaj.
Pogawędka. Zostaw to. Nie, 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 już skończ. Nie, żadnego dowcipu nie słuchaj, idź sobie. Oj, ona bierze prysznic. A nie, ona nie bierze prysznica. Myślałem, że bierze prysznic.
Tunzabar.
Ej! To dowcip jej opowiedz.
Enamasa, mude, munafika.
Może się rozbawi.
Lagda.
A w ogóle jak ty z nią w kontaktach wyglądasz? Eee.
Slinka, slinka, anara. Fujitiru.
Jakoś wyglądasz. Ploteczki. Wspólne zainteresowania.
And Danamase, and a Solanin.
Spróbujmy.
Ni.
Ohohoho. O, ty jesteś z nią najza... O Jezu, ty jesteś najlepszy przyjacielem na zawsze z Sandrą S.
Reggie Hijni Bab.
Ja nie mogę.
Obsolet.
O, zakreślę ci to. A, ja nie mogę nimi sterować. No trudno. I momento, momento, co wy... O, właśnie jedno mamy już. Wyjeżdżam na wakacje na wyspie. Baw się z tubylcami. Ale na razie chcę... O Jezu, kamerą mi miota. Chcę zdobyć serce yy, tej, jak ona ma? Rodzynkowej. Może dasz się oczarować? No pewnie. O. Taniec klasyczny. Umawia się ze mną na randkę. Flirtować. Okej. Oj, nie, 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 nie. Sprośny żart. Lecisz.
Lusbetang.
Widać, że ona ciebie lubi. O, macie chemię, ale tylko jeden piorunek. No cóż, trudno. Słaba chemia. Ale zawsze coś. O, za rączki.
Magnuti.
Sim umawia się ze mną na randkę. Nie, pieść nie, bo to jest zbyt ryzykowne. Ach, jak miło wreszcie trochę odpocząć. Aha. A weź. Cmoknij. Ty, trochę za łatwo się to zrobi. O kuźwa.
Josina.
Kurde, ship, po prostu odwieczny ship zaczyna reaktywację.
Romantycznie. Odwieczny ship zaczyna reaktywację. Weź się zaproś na randeczkę. Umówisz się ze mną?
Epizoso. Lishna.
<laughs>
Ras Fly.
Wybrać się na wycieczkę. Rozmiar twojej grupy zmienił się, a rachunek został zapłacony. Zaproś gospodarza lokalu, aby znalazł wolny stolik, gdy ponownie zechcesz tu zjeść. Aha. Nie mam pytań. No ale okej. No dobra. Małgorzata i ja rozmawiamy. Dobrze. To rozmawiaj, pogawędka.
Gobe, Asashdabla, Wifa, Wishna Bogo.
Co ty tak reagujesz? O nie. Tak nie może być. Baw się, łaskotki. No. Dowcip. Chcesz z nią zjeść na mieście?
Ja.
No to zjemy sobie tutaj, nie? A co? Aha, bo nie wiem, czy nas posadzi. No musimy iść na miasto w sumie. W wolnym tańcu. Okej, co ty chcesz dalej? Słucham mojego sprośnego dowcipu. Sprośny dowcip. Co ty masz taką minę? Dobra. I, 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 i. Idź na parcelę, parcela publiczna. Magdalena i Małgorzata. Bungalow, gorące źródła. Tam, gdzie jest jakaś knajpka, wioska owocowo, nie. Gdzieś było coś, jakaś knajpka była. Z tego, co mi się kojarzy. Podwójna palma, molo. Majestatyczne ruiny. Gorące źródła, drewniany hotel. Kurde. Może tutaj było? Idziemy tam. Idziemy tam z Małgorzatą. Zobaczymy, może tam coś jest do zjedzenia. Zamów jedzenie. Niespodzianka ananasowa. No to chyba nie tutaj było jedzenie. No ale cóż.
Dobra, dawaj to żarcie, bo ja chcę jej spełnić pragnienie. A raczej jej życzenie. Sałatkę owocową zjadłaś? Jest! Mamy już drugie. Zjem niespodziankę ananasową. Dobra. E, tak. Co ty chcesz? Pocałujemy się gorąco. O tak! I jedziemy z tym koksem. Och. Nie rzucać piłką. Ty, ty jesteście nienormalne?
Gadan.
Uuu.
Mm. Mm. Mm.
Uuu, uuu, uuu. Daje mi się pomasować.
Mm.
Pomasuj.
Mm.
Dobrze. O, jesteście najlepszymi przyjaciółkami.
Sandani.
Najpsiapsi.
Irada. Ramana.
Całujemy się.
Jambos.
Ja nie wiedziałem, że to tak łatwo pójdzie. Kurde. Romantycznie.
Trama.
Proszę bardzo. Świetna randka, ja nie mogę. Flirtujemy. O, oczaruj. <gasps> Ona już chce.
Oh, so look at me.
O ja. Ale w samochodzie, a my nie mamy samochodu.
Ah, Wada.
Czekaj, czy jest tutaj jakiś tubylce, tubylec, tubylczyni? O, chodźmy tu. Chodźmy tu. Przebierz się. Aha, nie, to nie tak nie będzie działać. Hmm. E, no to wiecie co? Pójdziemy sobie do domu. A nie, zostań tutaj. Y, który ma więcej? To ma więcej. Nie, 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 nie. Kurczę, iść na parcelę. Parcela publiczna, hotel przy, przy plaży Twiki. Tam idziemy.
Shimini. Shimishu.
Misiu. I, i tam zrobimy bry, bry. Czy ja tu położyłem... O kurwa. Czy ja tu położyłem wannę w ogóle? No ja nie pamiętam. Chyba nie. To mi się tylko wydawało. Dobra. Chociaż nie, mamy łóżko przecież. Mamy przecież łóżko. Dwuosobowe łóżko. Hello. Więc możemy spróbować zaprosić Sima Małgorzata. <laughs> Nie, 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 nie. Wyłącz. Wyłącz. Wyłącz telewizję.
Wyłącz.
No Minsha.
Odpręż się.
Avlova. Avava.
Boże, wyłączcie te telewizory. Nie lubię telewizorów. Dobra, pocałuj.
Hello.
Pocałuj, pocałuj. W tej chwili jest umiarkowanie ciepło i sucho, ale możliwy jest lekki deszcz w ciągu dnia. Ale ty jeszcze z nią nie masz miłości? Jak to? W tej chwili aktualnie ładny dzień. Wyłącz to gówno. Dziękuję. Gorące pocałunki.
Done.
Uhuhuhuhu.
Mm. Visa Vodla.
Uhuhuhu. A, bo to nie jest nasz pokój. <laughs> To idziemy tu. Bo tak się dziwię, typ idzie do łóżka spać tutaj. A... A czemu ja mam tyle wykupionych tych... Momento. Dobra, nieważne. Co wy chcecie jeszcze? Obejmujemy się. Obejmij romantycznie.
Musakam.
Proszę bardzo.
Ah,
O, i ona też chce. No wreszcie. Proszę bardzo. Może będzie cutscenka. Zawsze mnie cringe bierze przy tych cutscenkach, no ale cóż. Nie ma oglądania. Boże, dobra, nieważne. Wara bara w łóżku. Jedziemy z tym koksem.
See, but I can't.
Czy ja ci spełniłem jakiś jeszcze? Nie, tylko dwa na razie. No ale dobra, będziemy do tego dążyć, żeby spełnić wszystkie rzeczy z pamiątek.
Ooh. Yeah. <laughs>
Boże. Czy ona chce się jej oświadczyć, a ona chce z nią wziąć ślub? Ja nie wiedziałem, że to tak łatwo pójdzie. <laughs> Kuźwa! Ja pierdzielę. Ale to nie. Nie. <laughs> To już w następnym odcinku. Za dużo. Za dużo. Oj, za dużo. Ja, i ja ci to zakreślę. A raczej to. I tobie też to zakreślę. Już, które to jest więcej warte. To jest więcej warte. No to pff.
W następnym odcinku oświadczamy się. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek, który pojawi się za tydzień w sobotę. Także życzę Wam miłego weekendu <laughs> majowego w sumie nawet też na przyszłość. E, gadam już głupoty, bo jestem w szoku, że tak łatwo wszystko poszło. Piesek się odezwał w tle. <laughs> Trzymajcie się i do następnego odcinka za tydzień w sobotę. Działo się dzisiaj. Pa!